W tym roku prowadziliśmy wspólny projekt Bezpłatne lekcje pływania z Anwilem. Udział w tym przedsięwzięciu mogły wziąć osoby, które są uczniami klas 4-8, osoby ze szkół ponadpodstawowych oraz osoby powyżej 40 roku życia. Łącznie udział w tym wzięło 198 osób. Akcja cieszyła się dużym zainteresowaniem, bo łącznie zgłosiło się około 700 osób. Oprócz mieszkańców naszego miasta i powiatu w projekcie tym również wzięły udział dzieci z Ukrainy. Dla nich utworzyliśmy też dodatkowe dwie specjalne grupy, gdzie około 40 osób nauczyliśmy pływać.